No rzadko się zdarzają większe. Nie wypłukują. Już teraz rzadko. Dlatego, tak jak tam nieraz wspominałem. Oj, to drewienko. Nie, z tego bym nic nie zrobił, bo jest za miękkie. Coś mi tu puka, ale pewnie jest tak brudne, że nie widzę dobrze. Tak obklejone piachem. Nie. Tu, o, właśnie. Także takie fajnie się nadają na kolczyki. Tylko że najlepsze są te sople. Fajnie wyglądają sople. No ale ten coś tu ma w środku. Muchówkę najwięcej mówiłem, muchówek jest. Czym bardziej obklejone, to mniej widać, to gorzej widać.